Siemanko, z tej strony Chrisio, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Już na starcie pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na moim kanale, dobijamy y, do końca tego miesiąca sześćset subów, bardzo mnie to motywuje. E, a dziś otworzymy sobie piłkę Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Oczywiście to Euro odbędzie się w Niemczech, jeśli ktoś by nie wiedział. Tak prezentuje się spód, tak bok. O, fajnie zapakowana. A więc już bez przedłużania myślę, otwórzmy ją sobie. Trochę witam was na innym tle, yy, ponieważ na moim biurku, gdzie to zwykle yy, nagrywam openingi karciane i inne filmy, yy, nie zmieściłoby się to pudełko niestety. A my już widzimy samą piłkę, która prezentuje się następująco. Yy, to może oderwę tą naklejkę. Yy, tak się prezentuje sama piłka. Myślę, że jest całkiem spoko. Oczywiście jest to piątka. No i myślę, że całkiem fajna piłeczka. Ciekawy na pewno design. Tu są e, stadiony i mm, miasta. Właśnie podpisane jest. Tu jest ze Stuttgartu stadion. No i inne nazwy, po prostu fajne to jest, bo są stadiony. No i tak się prezentuje piłka tego Euro. Miejmy nadzieję, że Polska awansuje. A my co? Może kiedyś wam wrzucę odcinek z boiska, bo czasami yy, gram. No. Trzymajcie się, cześć.